WUENO. 3, 4. 3, 4. Zaczyna WUENO na temat Urząd Cywilny.
Wow! Raz, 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 raz. Dobra, dobra, dobra. Urząd cywilny. Dobra. Raz, raz, raz. Urząd cywilny, to teraz wlecę podbity. On nawet tam by nie ożenił swojej płyty. I teraz jadę tu, to sprawdź tak, to było niepotrzebne jak ten jej nakład. I teraz sprawdź, powiem tak ziomek, jak będzie rzucał swoje płyty, to oni rozłożą parasole. Ej, i teraz sprawdzaj, poproszę, urząd cywilny, bo ożenię ci kosę. I to jest tak, urząd cywilny, rymów mam wiele. Z taką mordą to zostaniesz kawalerem i kawalerem, albo sprawdź to mendo, ewentualnie ślubu udzieli ci tam Robert Biedroń.
10.
Ej, i teraz sprawdzisz, się ożenić musisz jechać do Holandii i to jest tak. I teraz sprawdź, zobaczysz, zostaw freestyle, znajdź agencję pracy.
Toczek na temat postrzeliłem sąsiada.
Yo. Yo, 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 yo. Rozłożyliście parasole, ja pojadę tego cwela, ale to on śpiewał Umbrella, umbrella. Yo. I to jest kurwa ziomek fajne. Patrz, tu wchodzę, no i biorę armię. Chciałeś kurwa się ożenić ze swoją panną ziomuś? Mówiłeś, wyjdziesz za mnie i wyszła z domu. Yo. I to jest braga. Mówcie mi kałach, bo postrzeliłem sąsiada. Yo, i kurwa pięknie dziś składam, ale on bez kuli ma tu miękkie kolana. Yo, i kurwa nie jestem złowrogi, masz pęknięte kolana. Rider uczył cię chodzić.
10.
I tak się to robi. Zawsze wiadomo, ja lecę ziomy i to tak. Właśnie ja tu zniszczę tą cipę. Masz stulejkę, pistolet z tłumikiem.
Dobra, nowy beat, 2 razy po 30 sekund.
Wow. Raz, raz, raz. On mówi, do panny wyjdź za mnie, no jak to halo? Ale nikt nie chce być za tobą, ty jebana pało! Jebana pało, jebana pało, prędzej Rider zajebie mi latające kolano, niż ze mną wygrasz! Mogę tak nawijać, bo teraz tą pizdę toczka mogę tu wbijać i to jest tak, ty! I teraz sprawdź tą sprawę, liczyłem na dobre losowanie jak na Legię Warszawę i to jest tak, ty! Wylosowałem tego toczka, rozjebać go to jest dla mnie prosta opcja, rozjebałeś sąsiada i teraz tutaj sprawdzaj, bo ja cię rozjebię jak Kargula Pawlak i teraz tak, stary, i teraz sprawdzaj to łajso, bo jesteś kurwa łysą mędą jak Marian Paździoch.
5. 6.
Yo, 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 nikt nie lubi stać za mną, ziomek dam kartę, za tobą lubią stać koledzy bez majtek. I to jest proste, wiem, do ciebie mówi cwel jak do Ferdynanda. Panu zawsze chce, kiedy mi się chce, he, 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 yo. I zawsze napierdala cię, yo. I to jest proste, lecę pod pętlę, jak kible paździocha, twoja panna, zajęte.
10.
Wow. I to jest proste, taka głowa, a z mordy wyglądasz kurwo jak paździochowa.
Przejście.
Ej, ja go uduszę, to tobie się chce wygrać, kiedy ja muszę. I to jest tak, stary. I teraz tak to toczek, bo jestem kurwa tutaj grubszy jak Arnold Boczek. I mogę tak nawinąć, stary. I teraz sprawdź to, Olka, to jest najgorsza rola jak kurwa Mariolka. I mogę tak, stary. I teraz sprawdź to nie chcę. Ja wygram hype. Ty może zawalcz o złote kierpce.
10.
Ej, o złote kierpce sprawdzaj, o złote kierpce kurwa wujka Władka. I teraz tak ty. Sprawdzaj, Mendo, mogę tak tutaj ci spuścić pierdol, bo go tutaj nie mam za brata, bo WNO i freestyle to są kurwa miodowe lata.
Toczek, ostatnie wejście.
Yo, yo, wchodzi Toczek i wiadomo mam rozkminki. Arnold Boczek, to ty dawałeś dupy za sardynki? Yo! I to jest proste, ziomeczku, kiedy wchodzę daję konkret z zawleczką i to tak, kurwa tutaj mogę go prześledzić, to jak kiepscy, on jest niemy, sąsiedzi, yo! I zawsze tak tu gramy, kiedy wchodzę ten tu tutaj będzie rozjebany, yo!
10.
I tak ciebie tu rozkurwię jak małolat Iron, sąsiedzi, dobrze, że mam żaluzję, yo!
Koniec, koniec, koniec tej walki.
I to jest kurwa dobre ziomy, a twój styl jak żaluzja, no bo zawsze przekręcony.
Szczecin, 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 drogi Szczecinie. Czy waszym zdaniem lepszy był Toczek? Czy lepszy był WUENO? Toczek? WUENO!
A według nas Toczek.
Tę walkę wygrywa Toczek! Lecimy dalej.